Witam serdecznie, kochani spod znaku Bliźniąt, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na marzec. Moje drogie bliźniaki, zaczniemy od postawienia kart na te sprawy takie bardziej przyziemne, związane z no, sprawami materialnymi, a także z Waszymi planami, przedsięwzięciami, czy coś tutaj stoi na drodze do ich realizacji, a może jakieś coś nowego się pojawi. Zobaczymy także, jak będzie wyglądało Wasze zdrowie i samopoczucie. Ok, mamy kartę arcykapłanki, więc wydaje mi się, że coś trzeba będzie może sprawdzić, ale ogólnie nie jest źle. Później przejdziemy do czytania na temat spraw osobistych, kontaktu z ważnymi osobami, także spraw miłosnych, tak dla osób, które są w związku, jak i dla singli, więc zostańcie na to. Moje drogie bliźniaki, nie zapomnijcie zostawić też lajka, rozważcie subskrypcję kanału, możecie skomentować to czytanie, może także udostępnić komuś. I teraz wiecie co, popatrzmy najpierw na te sprawy związane z sytuacją materialną. Karta siódemki denarów mówi o stabilnym, spokojnym, pozytywnym wzroście, tak? Czyli sprawy tak naprawdę idą w dobrą stronę. To jest taki wyznacznik tego, że wszystko idzie w dobrym kierunku, jesteście na dobrej drodze i sprawy się poprawiają. To także w sprawach materialnych, takich typowo związanych już z finansami, także mówi o tym, że na koniec marca będziecie w lepszej pozycji niż na początku marca, tak? No wiecie, jeżeli coś takiego wychodzi w czytaniu tygodniowym, to może niekoniecznie jest to zauważalne, ale już na miesiąc jest to coś, co można dostrzec, że już tam pewne sprawy pozałatwialiśmy, że no może już tam opłaciliśmy, co jest do opłacenia, wydatki poniesione, a teraz już w, też skupiamy się na tym, żeby było lepiej. I wiecie co? Lepiej też, moje kochane bliźniaki, będzie, bo może to, że na koniec miesiąca będziecie w lepszej pozycji niż na początku, też jest powiązane z tą zmianą. Pozytywna zmiana, zmiana na lepsze w kwestiach materialnych. Karta śmierci nie jest niczym przerażającym, jest, nie, nie powinniśmy się bać tej karty. To jest właśnie oznaka tego, że że coś już powolutku, przy, akurat w przypadku karty śmierci, to jest coś, co już nadchodzi, to jest coś, co siłą rzeczy pewnie będzie miało miejsce, czyli najczęściej jest to też spowodowane tym, że wprowadziliśmy pewne rzeczy w ruch. Karta śmierci mówi o zmianie, mówi o tym, że nadchodzi zmiana w połączeniu Z kartą Słońca, no i tą siódemką denarów też jak najbardziej jest tu mowa o lepszym, no o tym, że to jest zmiana na lepsze. Tak najzwyczajniej w świecie jest zmiana na lepsze, więc bardzo dobra wiadomość dla osób, które faktycznie aktualnie teraz podejmują aktywne starania, żeby, nie wiem, zmienić pracę, dostać pracę, te wszystkie rzeczy, które dla osób, które walczą może z tym, żeby ustabilizować sytuację kredytową, finansową. Bardzo dobra tu jest informacja. Karta Słońca jeszcze ma takie znaczenie, że wskazuje na to, na przychylność okoliczności, na to, że to, co się dzieje wkoło, jest niejako po waszej stronie, będziecie, na pewno nie będą się pojawiały przeszkody, tak? Nie będą się pojawiały jakieś niespodziewane wydatki, nie będzie tu raczej niczego, czego trzeba by było się tak naprawdę obawiać, więc Marzec najwyraźniej, ta wiosna nadchodząca w końcu jest wyznacznikiem tego, że teraz będzie lepiej, że teraz sytuacja zmierza w lepszym kierunku, bo zmieniła się, zmieniło się coś konkretnego. No wiecie, jeżeli nie pracujecie, to może być jakaś zmiana taka, że nie wiem, rewaloryzacja, <laughs> czy waloryzacja pewnie, może emerytury, może coś tam przychodzi jeszcze dodatkowo, że nie musicie płacić tyle, może sezon grzewczy się kończy, a jakoś akurat w waszym przypadku jest to no, taki jednak czas troszkę napięty. No nie wiem, ja, ja, ja przyznam, że, że się nie znam, więc wybaczcie, jeżeli teraz uderzyłem w jakąś nutę, która niekoniecznie może być prawdą w marcu, ale rozumiecie, to są tego typu rzeczy, które ułatwiają wam życie, albo może być to właśnie faktycznie zmiana taka konkretnie na lepsze. <clears throat> Plany przedsięwzięcia. Wiecie co? Karty tu wskazują, w ogóle wydaje się, że nie ma jakichś wielkich przeciwności. Jeszcze będziemy pytać na koniec o ewentualną trudność, przeciwność, jaka mogła Was spotkać, bliźniaki, ale widzę, że nie ma tu specjalnie nic e, takiego, co by miało Wam krzyżować plany. Karta Sprawiedliwości właśnie ma e, w jednej części przynajmniej swojej interpretacji takie znaczenie, że moi drodzy, możecie zająć się swoimi sprawami, że możecie e, no, realizować te swoje plany, które macie, które chcecie, bo teraz na to wychodzi, że jest dobry czas i nic nie będzie w tym przeszkadzać, nie będzie trzeba łatać jakichś dziur, będzie można skupić się na tworzeniu. A widzę też tu, bliźniaki, że no tego tworzenia najwyraźniej będzie całkiem sporo w tym miesiącu. Siódemka pucharów mówi o mnogości wydarzeń, mnogości okazji, mnogości jakichś planów, może nowych, które się też pojawią, mnogości takich rzeczy, które wy chcecie robić, tak? Bo tak jak w sprawach materialnych, to tutaj jest praca, często są też jakieś takie sprawy związane z obowiązkami, to są rzeczy, które musimy robić, nie? Żeby funkcjonować dobrze i żyć i dawać sobie radę. A to są rzeczy, które chcemy robić, tak? Więc tu bliźniaki będą się pojawiały, będzie tego całkiem sporo, tak? To jest z reguły bardzo dobrze, no chyba że jesteście troszkę odludkami i, i wam się to jakoś nie za bardzo tutaj widzi, ale pamiętajmy, nie musimy brać udziału, nie? We wszystkim, co jest możliwe do wzięcia udziału. Dziewiątka denarów też na koniec wskazuje, że nie tylko osiągniecie to w ramach tych planów, które swoje, które macie, bliźniaki, ale też, że to dostaniecie nawet troszkę więcej, tak? Że no, tam spodziewamy się, na przykład jedziemy gdzieś na weekend, spodziewamy się, że sobie wypoczniemy, może coś tam obejrzymy, może coś tam zwiedzimy, a tu będzie jeszcze jakiś taki dodatkowy, pozytywny twist, którego się nie spodziewamy i naprawdę niczego Wam nie będzie brakowało. O, to bardziej, to jest chyba nawet lepsza interpretacja, gdzie nie będzie Wam niczego brakowało w tym danym miejscu, jeżeli faktycznie gdzieś jedziecie albo jakiś inny plan chcecie, chcecie zrealizować, to nie będzie czegoś, czego by można było na przykład tam jeszcze więcej wepchnąć, nie? A jeżeli już tak byście mówili, to sami będziecie wewnętrznie wiedzieli, że już trochę przesadzacie, nie? <clears throat> Kwestie zdrowotne, no jest ta arcykapłanka, ja tu wskazywałem na to już na samym początku, że może być coś ukrytego, tak? Czyli, moi drodzy, jeżeli, jak to odczytać? Jeżeli coś czujecie, że jest nie na miejscu, że tam troszkę jesteście bardziej zmęczeni, że gdzieś tam coś was pobolewa, warto to sprawdzić, tak? To jest coś, co nie jest od razu jasne, ale też no, jakieś takie wskaźniki są, są jakieś rzeczy, które na to, które to sugerują, więc warto by było faktycznie tu bliźniaki no, pójść na jakiś taki przegląd, nie? Zobaczyć, żeby ten mechanik od zdrowia zobaczył, co pod maską jest, więc szczególnie, tak jak mówię, jeżeli jest taka Takie poczucie, że wy intuicyjnie, bo karta arcykapłanki to nie tylko tajemnice, to także intuicja, wy intuicyjnie czujecie, że coś jest na rzeczy, warto to sprawdzić, żeby ewentualnie szybko temu zaradzić albo po prostu rozwiać wątpliwości. Ale rycerz pucharów i czwórka buław, one mają bardzo podobne znaczenie, szczególnie w tym kontekście. Te karty mówią o pozytywnych wieściach, ale też energii, sile, dobrym humorze, więc akurat bliźniaki poza tą jedną rzeczą, na którą tu zdecydowanie karty zwracają uwagę, którą warto by było sprawdzić, to wszystko inne jest no, raczej w porządku. Nawet specjalnie nie musicie się obawiać, że tu jakieś to zdrowie będzie słabsze i można coś złapać tak przez przypadek. Raczej idzie to w dobrą stronę. Dobrze, przejdźmy teraz do tych obiecanych, bardziej osobistych rzeczy. Zaczniemy stawiać karty najpierw na kontakt z ważnymi osobami dla Was, czyli najczęściej rodzina, przyjaciele. I tu mamy ósemkę, siódemkę denarów, ale i ósemkę pucharów. Okej, okej. Zobaczmy także, co karty mówią o miłości, o tej najważniejszej dla Was osobie. Ewentualnie będzie też interpretacja dla singli, więc dlaczego mówię ewentualnie? No bo może jeszcze nie wiecie, kto to jest, nie? Tą najważniejszą tu osobą. Ale popatrzmy. Ja sądzę, że to będzie stosunkowo proste w interpretacji. Mamy ósemkę i siódemkę denarów w kontakcie z bliskimi, czyli jakby to powiedzieli Anglicy, business as usual, czyli idzie wszystko w dobrą stronę, układa się tak jak zwykle. Jest to ewentualne, raczej no wszystkie praktycznie kontakty z waszymi bliskimi, ważnymi dla was osobami idą w tą stronę, w którą powinny iść. Tak? Są przyzwoite, są produktywne na pewno, jeżeli na przykład tego potrzebujecie i tego oczekujecie, bliźniaki, bo no, czasami chcemy pewne rzeczy ustalić, pozałatwiać, tak, także z naszymi bliskimi, a nie tylko z jakimś urzędem gdzieś. Tutaj zdecydowanie ta taka, no, to, to pra, taka praktyczna strona, tak, tych, tych kontaktów będzie, będzie dobrze działała. Jeżeli jest taka konieczność, siódemka denarów i ósemka denarów często w połączeniu także oznaczają, że na przykład z, pogłębiacie więź z kimś dla was ważnym, więc jeżeli załóżmy spotkacie się z, nie wiem, swoim wnusiem albo wnuczką, albo może przyjacielem jakimś dobrym na takie sam na sam rozmowę przy kawce i, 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 i mówienie o życiu i innych rzeczach, To na pewno ta więź będzie się pogłębiała, będzie to nawet na skalę miesięcznego czytania, to może nawet być takie poczucie, że jesteście z, no, zdecydowanie bliżej niż byliście. Tak, tak jak tutaj siódemka ta denarów mówi o tym, że jesteście w lepszej sytuacji materialnej, tak tutaj ta relacja jest trochę głębsza, silniejsza, taka lepsza niż była, ale mamy także ósemkę pucharów i ósemka pucharów mówi o tym, że możliwe, że trzeba będzie z jakiegoś wydarzenia, jakiegoś e, może kontaktu z tymi bliskimi, trzeba będzie zrezygnować, albo no, ktoś zrezygnuje, tak, bo będzie musiał. Ósemka pucharów mówi, że no niestety nie da się tego zrobić, nie da się tego pociągnąć, e, tak. Więc będzie, będzie trzeba sobie tą rzecz jakąś jedną odpuścić. Ewentualnie ósemka pucharów może mówić, że u kogoś, u kogoś dla Was ważnego, no dochodzi do takiego, do takiej sytuacji, gdzie ta osoba sobie coś odpuszcza, może nie do końca wychodzi to tak, jakby chciała, ale to nie jest coś takiego um, aż tak na przykład zajmującego, jakby miało chodzić o rozstanie z kimś, tak? Raczej tu bym powiedział ósemka pucharów, jeżeli w takim kontekście osoby, która zakończyła związek, się pojawia, to znaczy, że ta osoba przestaje już myśleć i żyć tą przeszłością, zostawia ją w, w tyle, tak? I zaczyna już iść do przodu, zaczyna już patrzeć w przyszłość. Możliwe, że w niektórych takich konkretnych przypadkach dla Was, bliźniaki, może i macie takie osoby w takiej sytuacji, ktoś zacznie sobie w końcu układać życie, zostawia stare rzeczy za sobą, idzie do przodu, ogarnia się, nie? Tak czasami się mówi, żeby ktoś się ogarnął. Tutaj może właśnie o to chodzić. Dobrze, moi drodzy, no ta miłość, jeżeli jesteście w związku, zacznijmy tą interpretację, jeżeli jesteście z tą osobą, czy ważną, najważniejszą, tu widzę bardzo dużo interakcji, bardzo dużo rzeczy, które będziecie razem robić, będzie to takie, to będzie przychodziło tak lekko, będzie to no to wasze dogadywanie się będzie też przyjemne, łatwe, takie żywotne, tak? Czyli będzie, będziecie dużo rzeczy robić, o wielu rzeczach też w wiele interakcji wchodzić. Sądzę, że to jest bardzo istotne dla osób, które są na przykład na początku związku, to by wskazywało na intensywność tej relacji. Tym bardziej, że mamy też giermka pucharów, który mówi o tym, że też będziecie dużo takiej prostej radości, takiej prostej, prostej radości czerpali z tego.
z, tej, z tych interakcji, ale król buław z rycerzem buław może także wskazywać na jedną, konkretne, jedną konkretną jakąś okazję, jakieś wydarzenie, na którym Wam bardzo w tym wypadku bliźniaki zależy. Chcecie, żeby to miało miejsce, tak? To jest coś, co Wam się marzy, macie to razem zrobić, może gdzieś jedziecie sami we dwójkę tylko, no albo nawet z rodzinką jakąś, ale to też jest coś, co dla Was jest po prostu ważne jako dla pary, albo wy byście chcieli, żeby wasz partner, partnerka coś zrobili, coś zaproponowali, to też jest takiego konkretnego, to też jest jak najbardziej tutaj na radarze. No i jak mówiłem, ten giermek pucharów wskazuje na takie, na taką zwykłą po prostu radość, tak, która się, która no, będzie Wam towarzyszyła. Moje drogie bliźniaki, jeżeli jesteście singlami, co to może oznaczać? To oznaczać może, że w waszym otoczeniu będzie osoba, czy taka wywołana, mówiąc wywołana, mam na myśli, że no, jak korzystacie z tych różnych, różnych aplikacji, to możecie tam z kimś sobie pogadać i ta osoba nagle pojawia się w waszym życiu, ale jest wywołana, bo dzięki waszemu działaniu się pojawiła, dlatego mówię o wywołaniu. Albo może także być po prostu w waszym otoczeniu osoba, która no, kontaktuje się z wami, zabiega o ten kontakt, wychodzi pierwsza, może tutaj z jakimiś takimi no, myślami, interakcjami i też tu może być taki element filuterny, tak? Taki flirtowania, no, ten kontakt będzie przyjemny, no i ta osoba będzie się starała, żeby on był przyjemny, ale jeszcze giermek pucharów mówi o takich właśnie filuternych elementach, takich może, wiecie, jeszcze nie tam poważnych, żeby można było mówić o jakichś um- uczuciach czy coś takiego, ale takim wzajemnym zainteresowaniu. Może być tak, że taka osoba jest w waszym otoczeniu albo będzie teraz w marcu i warto by było mieć otwarte na nią oczy, tak? No jeżeli jesteś, jeżeli to jest ta wywołana osoba, tak jak mówiłem, to jest to całkiem takie naturalne, że będziecie na to zwracać uwagę, ale jeżeli nie, to tak zauważcie, zobaczcie, czy nie ma w waszym otoczeniu kogoś, kto by tak większą uwagę na was zwracał, może na jakimś Facebooku, czy na czymś tam pisywał, tak zupełnie z czapy, bez powodu, czy tu nie ma jakiegoś takiego podtekstu w tym, nie? Co z tym podtekstem zrobicie, to już wasza sprawa, bliźniaki, ale, ale trzeba najpierw wiedzieć, że jest, żeby móc coś z nim zrobić. Zobaczmy, jaki znak jest dla was ważny w tym miesiącu i mamy wodnika. Wodnik, osoby spod znaku wodnika będą w tym miesiącu dla was istotne. Co to znaczy? To niekoniecznie oznacza, że to właśnie jest ten ukochany człowiek, to może być to, ale Miejcie baczenie, na, jeżeli wiecie, że ktoś jest wodnikiem, to miejcie baczenie, co robi, nawet jeżeli to niekoniecznie jest w waszym kierunku, czy to działanie nie jest wymierzone w was, ale to może mieć dla was znaczenie, tak? Czyli wodnik, tak jak usłyszycie, że ktoś jest wodnikiem, to tak o, nie? Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje, tak jak mój kot zawsze jak usłyszy, że kroję coś na blacie, to od razu przybiega i sprawdza, czy przypadkiem to nie jest coś dla niego. E, <laughs> czasami to jest bardzo męczące, ale kto, kto miał zwierzaka, ten dobrze wie, o co chodzi. E, <laughs> mam nadzieję, że się nie obrazicie na takie porównanie. Ale zobaczmy, jaka jest ewentualna przeszkoda. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę i też rada kart. No dobra, moje drogie bliźniaki, przeszkody żadnej nie ma. Rycerz pucharów nawet może mówić o tym, że jak jest dobra wiadomość, i to my czasami możemy doszukiwać się w niej jakiegoś podtekstu, a tu podtekstu nie ma. Więc trochę taka jakby wskazanie, żeby być bardziej ufnym odrobinkę, nie? Może tej odrobinkę naiwności nie zaszkodzi od czasu do czasu mieć takiego, takiego optymizmu i, i wiary w ludzi i w wiadomości, które dostajemy. Nie wszystko przecież jest złe. Teraz tak, jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, to jest albo rozpoczynanie czegoś takiego konkretnego, może to jest związane z tą zmianą na przykład, ale też dobra rzecz przy trójce denarów to jest nie tylko rozpoczynanie i budowanie jakiegoś takiego, takich podstaw, ale także dobra współpraca z innymi osobami, więc no, na przykład w kwestii pracy będziecie się dobrze dogadywali. Tak samo ta ósemka denarów, tak jak mówiłem, jeżeli coś robicie razem z bliskimi, tak, ważnymi dla was osobami, macie jakiś wspólny, nie wiem, projekt, różne rzeczy się dzieje, dzieją, różne rzeczy robimy, może gdzieś jedziecie razem na jakiś wyjazd, to też jest wtedy taki projekt, tak, możemy to tak nazwać, to będziecie się dobrze dogadywali. I rada kart, ósemka denarów, no prosta sprawa, jeżeli coś zaczynacie, ja wiem, że to będzie łatwo powiedzieć, trudniej wprowadzić życie, bo to taki może truizm będzie, ale jeżeli coś robicie, jeżeli się na czymś skupiacie, jeżeli coś zaczynacie, tak jak tutaj, to dokończcie to, skupcie się na tym, nie rozgrzebajcie i nie zostawcie gdzieś tam w kącie. Ósemka denarów mówi o tym, żeby jeżeli coś robić, to tak robić, wiecie, na poważnie, nie? Nie, nie zaczynać rzeczy tak tylko meh, najwyraźniej nie jest to dobra droga dla was, w tym wypadku bliźniaki. Dobrze, rozkład na nadchodzący miesiąc, na marzec. Dużo fajnych rzeczy, naprawdę pozytywny rozkład, tylko tutaj sprawdźcie tą kwestię zdrowotną, jakbyście mogli. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!